Szymenko witam w kolejnym odcinku z tak na samym kanale dzisiaj na Waszych ekranach CS52 list choł, który niedawno był w sprzedaży, a od dawna chciałem go pokazać. Dlatego, że jakiś czas temu mówiłem o nim trzy gości i poszedłem z tym dosyć sprawnie, dosyć szybko i bardzo mi się to spodobał i chciałem Wam dzisiaj o nim opowiedzieć. Na Waszych ekranach jedna z moich bitewek z moim plutonowym z quolu wróciła fajną mapę na 64, więc oczywiście wynik też musi być dobry. Ale żeby nie było, ten czołg nie jest dobry tylko. Wtedy, kiedy gracie na, na szóste tiery e, ósemką, on jest dobry praktycznie zawsze e, i już tłumaczę, o co chodzi z Winsem. Jest to premka jest dość, e, stara, można powiedzieć, jak na obecne standardy, ale nadal według nie bardzo dobra, przede wszystkim dosyć tania. E, jest to polski czołg średni premium e, z ósmego poziomu oczywiście, który m, jest... Definicję uniwersalności. Ten pojazd jest w stanie robić kur na wszystko. I żeby nie było, w tym wszystkim nie będzie lepszy w spotowaniu już na przykład TBR 75F10, nie będzie lepszy w robieniu uszkodzeń w snipie niż yy, niż Corkynge, nie będzie lepszy na blisko niż w ale jest w stanie się w każdej sytuacji odnaleźć, jest bardzo uniwersalny. Jeżeli chodzi o parametry takie bazowe, ten czołg wydaje się bardzo, bardzo mocno przeciętny. 2000 dPM, 50 km na godzinę do przodu, 20 do tyłu, 0,35 cm. Chyba 7 czy 8 stopni opuszczenia działa. Pancerz wydaje się też przeciętny 1300 HP, więc nie za wiele. I yy, yy, ogólnie niczym specjalnym się tyczął. Nie wyróżnia. Penetracja jest w porządku, 208 na podstawie yy, i na Goldzie mamy tutaj 252. Bardzo szybkie pociski, jak na Polaka przystało. Oczywiście to jest zdecydowanie plus, to pozwala yy, snajpić yy, ale niczym się ta maszyna za bardzo tak naprawdę nie wyróżnia. I uważam, że to jest jej największy atut, bo ten pojazd dzięki wyposażeniu możecie zbudować w dowolny sposób, jaki tylko lubicie. Ja preferuję i to jest bardzo ważny wy wybór wyposażenia. Na pierwszym slocie gram. Z dosyłką, z yy, stabilizatorem i z HP A na mm, drugim slocie gram CVS, yy, stabilizator i dosyłacz I jeżeli chcecie w tym czołgu wrzucić wentę, To jak najbardziej, możecie to zrobić Jeżeli chcecie wrzucić turbo jak najbardziej możecie to zrobić, jeżeli się nie możecie nie zdecydować, wentylacja będzie fajnym wyborem i tak naprawdę w tym ciągu możecie sobie dowolnie go zbudować jak chcecie, ja taki zestaw na mapy z krzakami no to mam właśnie CVS, em no bo kamuflaż tutaj też jest w miarę w porządku, bazowy to jest 15,7, także po mm, podniesieniu go sobie też z no to on będzie około 30 parę kamuflażu, to no jest w porządku, wynik nic specjalnego i on, mówię, nie będzie gotować jak EBR, nie? Na blisko tym człowiekiem możecie się pobić, się możecie robić set scrapa, ale no nie pogracie na dziesiątki na blisko, wiadomo, to jest taką średnią. Dlatego... Ta maszyna według mnie jest giga dobra dla początkujących graczy, bo możecie sobie odnaleźć swój styl gry. Czy wy lubicie grać na tak blisko, czy wy lubicie spotować, czy snajpić, to ten czołg się jak najbardziej w odnajdzie. Jedyne, co mogę jeszcze o nim powiedzieć, czego nie ma w statystykach, to typowa celność polskiego czołgu. Czyli czołg na papierze jest bardzo celny, a czasami rzuci dziwnego kalafiorka, jak tutaj było widać w, w T25-2, gdzie ten pocisk bardzo dziwnie poleciał. Zdarza się to na polskich czołgach, ale ogólnie na celność bym tutaj nie narzekał i jest całkiem Ok, stabilizator myślę, że obowiązkowy dosyłasz tak samo i mówię ten trzeci moduł, ten trzecie wyposażenie do wyboru, ja tutaj gram z kapekami na jakieś... tak, jakiekolwiek mapy, a jeżeli jest mapy tak jak tutaj, mm, czy jakieś mapy z krzakami po prostu biorę cbs -a, żeby móc sobie czasami bardziej posmodować i podłapać jakieś deć po spodzie. Czyli ciąg warto kupować. Ostatnio mój około 7000 golda z hakiem yy, i według mnie jak najbardziej tak. Maszyna jest bardzo fajna. Miałem z nią bardzo dużo fajnych bitew. Mega dobrze się nie robią uszkodzenia, bo odnajduje się w bardzo wielu sytuacjach. Naprawdę bez problemu jeszcze się grać, nawet na dychy, nie? Nie chcę go tę dolymoć tak bardzo nie brakuje bo czołg jest w miarę Oczywiście 50 na to nie jest najlepsza prędkość, nie? To nie jest coś bardzo dużo, ale absolutnie według mnie wystarcza. Yy, także on był też na wymianach, yy, o tym warto wspomnieć na wymianach czołgów premium. Yy, tam warto by też yy, sobie wymienić... Yy, żeby to dostać, według mnie jest to jedna z lepszych opcji i bardzo porządna maszyna e, Pancerz kadłuba, bo tego jeszcze nie powiedziałem Powiedziałem, że można sobie skrapować tak, ale ostrożnie Wieży tylko odbija głównie niż też pa, ósemki też podbija, ale na przykład skarpione na godzie z 130 bm. już raczej nie e, bo ona jest obła, ale bez przesady jakby tam we front że będzie wchodziło Natomiast zobaczcie takie drzwi jak Lorraine, jak Duraz będą miały ogromne problemy z przebiciem e, tego Lisa od frontu, ale nie polegał aż tak bardzo na tym pancerzu On tu jest ale jest tylko do pewnego stopnia jeżeli chodzi o górnopłyty to tam raczej się każdy przybije chyba, że jakąś ją bardzo skontujecie no i tak jak powie Sidescraft też na tym czołgu w miarę wychodzi 7 stopni opuszczenia pozwala wam pograć w miarę komfortowo tam wzniesieniach, ale też nie będziecie jakoś bardzo grać na cooldown uważam, że to jest czołg, który powinien się znaleźć w garażu każdego gracza jeżeli to jest tylko możliwe, nie? bo naprawdę możecie znaleźć ten styl gry tym pojazdem jakie tylko chcecie, wystarczy sobie sprawdzić czy grać i tak sobie ten to budować yy, i tak się nie po prostu nauczyć poruszać i żeby nie było, nie każdemu ten czołg odpowiada napiszcie w komentarzach, czy jeżeli go macie to go lubicie bo o ile zbierałem opinie graczy, gdzieś tam z którym grałem to nie każdy go lubił, mi on bardzo odpowiada ale rozumiem, że nie każdemu, może odpowiadać. ja uważam, że każdy powinien spróbować tak na pewno nie? tym liste pograć, to jest w maszynka bardzo warta uwagi zwłaszcza, że jest tu przed dosyć tany. Tutaj witeczka na malinówce, którą mnie rzuciło, tak jak mówiłem, na te szósteczki. No i słuchajcie, tutaj absolutnie nic robi sieczkę. Ja już wam troszeczkę tutaj przyspieszę, dlatego że tu się za bardzo nic do końca nie będzie działo, ale zrobiłem całkiem spoko wynik, mi się wydaje. I co, lecimy do witewek na żywo. Tutaj oczywiście wyposażenie, o którym mówiłem, pociskiem rozłożone w ten sposób, nowego po prostu markowałem, możecie grać więcej apeków jak najbardziej, załoga tutaj na ekranie i yy, modyfikacje polowe tutaj dają na mniejsze kółko i na maskowanie, tutaj jeszcze żeby bardziej dopustować dzięki temu mamy 36 maskowania, więc ja uważam, że całkiem fajny wynik, lecimy do bitewek i zobaczymy co nam tutaj wyrzuci. Może yy, się odnajdę w tym scenariuszu, tak jak mówiłem, w każdym scenariuszu tym się powinien odnaleźć. Czy w bitwie na 9, na piaszczystej rzeczy, na na rzeczy się odnajdę? To zobaczymy. No tutaj biorę na w z tej uwagi nie widzę tutaj za bardzo pola do popisu z Icem, gdzieś spotowania. E, no i oczywiście powstaje pytanie, gdzie byśmy chcieli jechać. Słuchajcie, ja bardzo lubię obijać ciągi ciężkie na początku z tej pozycji. Nie wchać się gdzieś tam na lewo. Pokażę Wam fajną pozycję w mieście, z której stable dusza, możecie walić po katekach yy, przeciwnika. Tam często no, jest przydatna dobra penetracja i trzeba być uważnym, żeby nie dostać z górę od lekkiego, ale na przykład na takie pojazdy jak grom czy zema, jeżeli wróci was na wyższe piery, to to jest spoko pozycja, żeby bezpiecznie popróbować robić damage na przeciwnikach, którzy gdzieś tak się będą mocno wychylać. Wam pokazuję, na czym ta pozycja polega. Podjeżdżacie sobie mniej więcej w te krzaczki tutaj i z zadawy pusza walicie z tam jest 150 może metrów do przeciwnika, yy, totalnie bez spoda. Wiadomo, potrzebny jest troszeczkę lepszy kamuflaż, nie? Yy, jeżeli będzie wiedzieć tam mausem no to przede wszystkim będziecie się w zbyt dużym żeby się tam schować, bo te krzaki nie są zbyt wysokie. Także podjeżdżam sobie tutaj. Yy, najlepiej sobie wjechać za tym białym domkiem, nie? Habuka jest daleko yy, i powalam sobie ta Spokojnie, za tymi krzakami po prostu nie dostaniecie spota, a będziecie w stanie strzelać w ciągi, które się wychylą w, w tym miejscu. Na razie stoję tak, żeby sobie w razie czego coś zaświecić. Tak jak widzicie, zaświeciłem sobie Zerera. Nie trafiłem w niego, ale nie powinienem mieć spota w strzale. Jeszcze dostałem do niego w spocie, także bardzo fajnie. 30 nie trafiłem, mogę wnosić spota, który tam kusta, bo krzak był czysty. Ale w piesora już zaczynałem skończyć bez spota. I tak samo hmm, teraz zobaczcie, on mi się pokazuje bokiem w tym miejscu. Gdybym miał przeładowane, to po prostu koledze trafił i tak właśnie zrobię. Ja tutaj walę na godzie, oczywiście nie musiałbym, natomiast lubię, bo tym członkom po prostu szybkie pęski wtedy przełączę się na PEK i kończę hmm, tak, I mówię, to jest bardzo fajna pozycja, żeby we wczesnych etapach bitwy porobić sobie uszkodzenia. Tutaj nie mam takich pewnych strzałów, dlatego załaduję sobie złoto zaraz. Ale mam tutaj ogromny komfort strzelania, nie? No i nie przebiłem Nie przebiłem Nie przebiłem, więc muszę uważać, zarodujmy złoto Po złocie że wchodzić, jeżeli oczywiście będę trafiał Ale mówię, komfort jest, spota nie mam Więc mogę po prostu ładować go, ile wlezie Rykoszek teraz, więc też nie fajnie No co drugi strzał w ogóle mi trafia na tym Na tym y się, spróbuję się zatrzymać i włączyć koncentrację, po prostu. Jeżeli w ogóle mam tego dobra, wreszcie się udało go przebić. Wreszcie się udało go przebić, mamy również T30. Oni są mm, w ogóle wychyleni źle pode mnie, bo oni się, słuchajcie, system, oni się wychylają pod naszych tutaj. Więc oni od nas w ogóle nie będą schowani. No ja nie strzelam jak warzywu, więc totalnie nie robię tutaj uszkodzeń. Podjechało sobie oko. Dobrze, jeżeli nasi będą tak agresywnie grać, to ja w tej nie zrobię uszkodzeń. Ale dobrze, nasi ok, przeciwnicy się powychylali na oko. Ja sobie mogę refarmić, nie mówię, dopóki oni się tam wychylają, genialna pozycja Mogę jeszcze sobie sam podjechać i tutaj zaświecić, bo nie zawsze, no właśnie, oni będą oświeceni przez naszych Oj, to no źle pomierzyłem, to no źle w ogóle mało pocisków. Zobaczcie, tyle strzelam i zaraz mi się skończą. Czekam aż ten T-30 tutaj gdzieś się wychyli. Tam udało się go trafić. ta 5 57 musimy uważać na naszą liczbę pocisków, bo przez to, że ich tyle nie trafiałem, to nie jest ich na wiele. Okay. Oko gra bardzo agresywnie, nie wiem czy to jest dobry pomysł na oko, ale dzięki temu może przeciwnicy się tutaj mocniej wychylał, może ta T30 się pokaże gdzieś bardziej. Dokładnie, do tam się postawić na gałązce. To jest bardzo fajny support dla naszych czołgów ciężkich. No oni się już boją pokazywać, nie? Wiedzą, że tutaj list stoi. Ja sobie jeszcze nie mogę chyba pozwolić na agresywniejszy podjazd, ale powinienem... Gdzieś tutaj możesz zrobić, na tego projektu, nie, tam jest skała, ok. Raczej nie złapię, on jest tyłem. Musiałby się do mocno cofnąć. Okej, okay, udało się to Nie, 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 bo Bo strzelając nie, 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 Jest nie, trzydziestka Oni zobaczcie, się teraz nie, dosyć mocno, wychylać, bo nie, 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 że nie, zebrać. Dobra, puszczę ich. zaczekam po prostu, bo oni powinni się wychylić dalej. Sądząc, że jeżeli tam kolega nie będzie miał spota, to tata trzydziecka się tutaj właśnie wychyli. Aha, właśnie, na to czekam. Jeszcze kolega ma naprawkę, to jest dobre pytanie. I czy się zdąży w ogóle naprawić? Zdąży się kolega naprawić, ale sobie strzelimy do obiektu. Słuchajcie, chyba jeszcze nigdy z tej pozycji nie zrobiłem aż tyle uszkodzeń. Takami powinno być to łatwiej przebić, dobra. Ja żongluję sobie to amunicję, słuchajcie, ale zostało na mnie naprawdę niewiele. Naprawdę niewiele. Dobra. Może jest pora na jakiś agresywniejsze potem z tej strony, bo tamta druga strona jest wyczyszczona. Spróbuję się wychylić gdzieś tutaj od miasta i wreszcie podjechać i ruszyć się z tej pozycji, bo no ile można klepać już potem z jednej pozycji, nie? 4000 zrobione, troszeczkę po spocie też wpadło. jest to daleko palimy do 2,7 i się odbiłem. Ale nawet go nie zarysowałem w odbiłem te 30 na godzinę. Może w garnek mi się udało go trafić. Trzeba gonić mysz, słuchajcie. Najlepiej gdzieś tam się pójść na drugą stronę. Jest pies here. Padł. 30 padło, dobra. Może w tej garnku. No, i używamy tej swojej w miarę w porządku mobilności, żeby podjechać bliżej. Okej, okay, ja widzę, że tego nie jest niestety nie za wiele już to są raczej ogryski. Także tutaj niestety do nich nie zdąży dojechać. Zobaczymy jeszcze, czy by się uda gdzieś znaleźć. No, mówię, tutaj już troszeczkę by mi zaczęło brakować pocisków, żeby, żeby te uszkodzenia robić. Chyba chyba ten komuś tam gdzieś padnie, nie? Ok, padł No i 4400, mówię, 4000 w jednej porówni Bardzo fajna jest no, Polecam stosować na tej mapie z tej strony tylko oczywiście Bardzo lubię tam jeździć i tak jak widzicie W tej bitewce bardzo oddało Oni się po prostu pode mnie wychylali Lecimy do drugiej bitewki Okej, okay, mamy praporówkę słuchajcie, Na samej ósemki są dwa light'y No i tutaj, jak się pewnie spodziewacie No kurde, bo no, z PSA już wiele na praporówkę yy, Jakie mam powiem na tą bitwę? Oczywiście znajdziecie. mamy light'y CPS jest tutaj tylko w co w razie gdyby lajce ale to się bardzo często na prawo zdarza I powiedziemy sobie w tego krzaka, wydaje mi się, że powinien być wystarczająco szybki, żeby skontrować zagranie czołgów lekkich tam Jeżeli ktoś by chciał jechać No i stamtąd też można porobić jakieś uszkodzenia Także tam sobie wiedziemy po prostu w, w pierwszy tempie Dobra, podjechałem sobie tutaj, zajęłem tego krzaczka No mamy lepszy light, bo mamy po prostu Iwena, także to jest ogromny plus na pewno Stąd się będzie można wychylać żeby sobie strzelać, także oby nasz ignor po prostu nie zginął. I na razie sobie tutaj pozostanę, ale sobie podjadę od tej strony, gdzieś bliżej tu i i postaram się zafać gdzie jeżeli coś być z tego spota. Jest 53 dp, które no był nie w ogóle ogromny błąd, tu przyjechało. Udało mi się go trafić Spota po strzeleniu, nie mam to jest dla nas dobra informacja. I co? Cofamy się troszeczkę. Dzikamy się tutaj, żeby nie została ze środka. Dobra i wjeżdżamy z do linii krzaków i będziemy snajpić jaką sobie sniper na razie. Na razie w ten sposób chciałbym zagrać. Zobaczymy gdzie są też lighty. Ja wstałem, że jeden z nich stoi w tym miejscu. Natomiast Even bez problemu bleska czy squala spotuje, także o ile nasz Even będzie grał ostrożnie i będzie grał dobrze, no to nie powinno się nic złego wydarzyć, nie? Słuchajcie, no eben nam padł. Yy, nasz drugi light gra na środku, więc jest ogromna lipa. Dobrze że te 34 tam stoi, bo to troszeczkę trudnie a przeciwnika yy, podjeżdżanie. Ja sobie wiadam z powrotem tego krzaka, bo musimy przypinać, żeby nikt tam nie wjechał tam, nie? Jeżeli ktoś tam wiedzie to będzie ogromna lipa, nie wiem jak ten even to jest, no ta On chyba ok tutaj wyjechał i go wykrył te lipa. No źle po prostu kolega podjeżdżał, nie? źle podjeżdżał Ja mówię ogóle dostanę foto tutaj To jest też interesujące Ale tam na górze nikogo nie ma Skąd to wiem? Bo są nierozwalane płoki. Jeszcze jedno deskie dostać w tym CS. Słuchajcie, no zobaczymy, która strona wypadła, nie? Ja bym spróbował puszczać tylko drugą stronę, tutaj. Tutaj, gdzie stoi V, ponieważ tam można sobie fajnie podjechać tą linią, tutaj za nasypami Jeżeli tam w rogu nic nie stoi, to nie powinno być z tym kłopotu. się nam cofa. V w to wierzyć w ogóle nie chce. A ja bym sobie wjechał, słuchajcie. Ja bym sobie tutaj agresywnie wjechał, do tych szatków docelowo jedziemy. Ważne, żeby wjechać tutaj jak najniżej. jeżeli nic tam nie będzie stało, to będziemy w stanie i po prostu fajnie farmić. Dobrze, żeby babo boksek, oczywiście. Bardzo dobrze, kapoka nie ma, kwad wyrwany. I zobaczcie, teraz CVS bardzo mi się przyda. No, takie mapy yy, bardzo lubię grać z CVS-em. No tutaj przy kamieniu no i zobaczcie, mamy ja też 44, te które zostały wychylone i on będzie od razu w tej spocie 1300. I teraz postaram się tutaj na razie zostać bez spota, bo jeżeli oni będą wychyleni gdzieś w tej linii, no to po prostu będą spota dostawać przy strzale, na przykład, nie? Albo jeżeli ktoś się źle wychyli, też mam sikwieca, więc moje spotowanie będzie skuteczniejsze. Co prawda, nie ma maksymalnego zasięgu widzenia, nie wiem gdzie są lighty, ale jeżeli ktoś popełni błąd, to może być bardzo zaskoczony rezultatem tutaj, także. Jeżeli nie ja kogoś zaświecę, to oto jednaką wypadek też, no to... Teraz ja na przykład tylko zaświecę więc nie muszę strzelać, bo on jest całkowicie na mojej spocie Piesiąc po spocie dostałem za niego. Mogłbym podjechać też bliżej, ale na razie się troszeczkę obawiam. I mówię, ktokolwiek to strzeli z tej linii krzaku, będzie ode mnie był Ja zostałem zaświecony oczywiście, bo się w Dziwi mnie, że ten brudet ten tak mocno podjechać. Na razie, słuchajcie, postaram się zniknąć ze spota. Podjeżdżanie dalej mogłoby się skończyć śmiercią, więc na razie, kiedy nie robię. Teraz spotanie mam, dobra. x sama strzeliła, to jest dla ważna info. Najchętniej gdzieś tam bliżej podjechał, ale zobaczmy, jak projekty jest blisko, dobra. Nie wiem, gdzie są te lajki zarezygnuję. Jest KW4, no KW4 prędzej czy później tego spota by dostało. No to tutaj już skupuje nam, oczywiście, drugetto, nie? KW4 już częściowo w tym spocie, dobra, wjeżdżamy. Dobra, dostałem spotka i jedziemy na power w tym momencie, jedziemy na power Jest i 0, niestety, ale dobra on jest całkowicie w moim spocie, ja się pomogę za wrakiem Zobaczycie również co stoi tutaj w krzakach który też jest w moim spocie, nie wiem jak to nie weszło, ale życie po prostu życie Dobra, udało się go skończyć i spróbujemy jeszcze bleskować. właśnie nie wiem, gdzie ten blesk stoi, Okej, okay, blesk stoi tutaj na górze Zapraszam po moim spocie, kolegę z kresie. Już teraz jest po spocie każdego. Ale zobaczcie, 4,5 tysiąca spoczy Świetna bitewka, według mnie. E, bardzo fajnie się ten CWS tutaj sprawdził. Mówię, my No Jak najbardziej możecie tym pojazdem spotować. To nie jest jakiś wybitny, ale to wystarcza, nie? Mówię, uniwersalność tej maszyny jest naprawdę mega fajna. I lecimy do trzeciej ostatniej bitewki. Okej, okay, mamy najbardziej krównioną mapę w tej grze, czyli lotnisko. Czyli ten da się grać na lotnisku. Topiemy się w tej bitwie, bo. No. Oczywiście zestaw P, bo te ma ta zamknięta. Nawet 2XM. Może być lipa. Nie, yy, nie mam pojęcia jak ta bitewka się potoczy. Natomiast no jest jedna arta. Nie wiem. Pojadę sobie pana i gada sobie tutaj na ten balkon. Yy, bardzo nie lubię grać tej mam w zasadzie czymkolwiek. alwien. Mam jest po prostu na dziedzinie urobiona, jest fika nutna, także podjedziemy sobie po prostu do testu i zobaczymy co z tego wyjdzie. Nasz patrząc się po prostu rozlał. Nie robią tak, jakby ma dojeździe. Zawsze to darmowe uszkodzenia dalej się już tutaj nie płaca wychylać, więc znikniemy z spota. Zobaczymy co się to zrobić na tej stronie. Tutaj pojechał poczętek Krzysz. No i jestem ciekaw, czy ktoś tutaj w ogóle zagra, nie? Stąd ogólnie można się jeszcze wychylać, żeby strzelić do typa 6-3 w momencie, kiedy on będzie w AD. Także to też jest jako opcja, ale trzeba będzie uważać. No i albo ja musiał dzisiaj więcej go Jest też miarkał tutaj. Czy tą prawą stroną odpuszczowania miałoby jakiś sens bond, wiecie, że mówię bond, że bym w stanie z zrobić coś sensownego. Jeszcze nie mamy info za bardzo, nie mamy info o DLK. Też prawdopodobnie wiem gdzie oni stoją. Słuchajcie, dobra, zaryzykuję. Zaryzykuję i podjadę Strzelec sobie strzelił i tylko po to żeby koledze wleić miasteczkę po gęsi. Nie wiem czy zdążę przed nim przeładować, ale może Wam pokażę tego Setzcrafa. Kolega miał pestkę, na pewno znowu przeładować, nie wiedział czy strzelić, więc spoczmy Muszę uważać, bo Nergal. Szkoda, że nie udało się tylko z trafić do Nergala Pugal, po to oczywiście można wyciągnąć. Na, to na czym się skupił to podjazd tutaj od prawej strony do detektu, nie? Contradiction zbiera. Zbiera od 130 pełnej prawdopodobnie. Dobra, nie wiemy kto tam stoi. I też jest to SU może stać gdzieś w tamtej pozycji, skoro strzeliły do kontrady Krzysa I to może być ogromny ogromny na nam w celowo 4-4 się wymienia z PZD Ziąbel w Nergalu nam tutaj podjechał i nam po co nie? Dobra Nie wiedziałem, że on tutaj wcelowany stoi Dobra, to co się, bo tutaj z tym podrobicie. Dobrze to żyje na no, to. No. Z pólu również. Nie no, słuchajcie, wydaje mi się, że ten T4-4 by mocno nie zebrał, gdyby tam stało wszystko Także parę i tutaj podjadę. Bardzo nie lubię grać na lampy. Według nie jest po prostu to Daj mi może tadek z góry wyhaczyć albo projektor również by się zechciało na mnie ulać Dobra, wrócę sobie Jest dosyć niebezpiecznie, mam na wsparciu jeden czub, który nie wiadomo czym mnie bezprze Jakby się na mnie ulali we to by była góra Tutaj chyba jakieś bursa dało się zrobić Zobaczymy czy mi to wyjdzie Tutaj chyba to lewej muszę odbić Wiem, że tu się dało wjechać. A, ja i w ogóle zjechałem, dobra. Tutaj chyba do lewej. Bo w tym miejscu to było? Chyba jakby się wjeżdżało tutaj. Kurde, chciałbym tu wjechać. Ale nie dam rady, nie dam rady, nie ma. dobra, cofnę się. Napiszcie w komentarzach jak ty się wierzy. Nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. Zapomniałem jak się tutaj wierzę, już trudno. Ok. Udało się wyprawić spoko. Zawsze to jakieś już chociaż wyrównana jest ta tenka mimo że mamy kontrolę mapu do... To... Ten projekt to nas tutaj będzie kontrolą w razie jakichkolwiek gwiazdu. Podjadę sobie tutaj. Spróbujemy coś zaświecić, coś się coś wypańczyć ewentualnie. dlatego też idziemy i do Ta eksema -y to mnie celowała właśnie się z nad tym najmocniej zastanawiałem. Dobra. To jest, jest On musi wycofać tam co, prawda? No musi się tutaj do tyłu. Dobra, ciśniemy do przodu, bo nam dawać to ciekawe. Yy, co jest za świcie? Za świciję Tutaj jest pewnie eksema jak jeszcze. Ten borsup, przepraszam. Naprawę no, zresztą. Czytała jeszcze babok i squall? Babok może być tam, może być też tam. Nie pamiętam skąd strzelał do mnie, ani nieraz by nie strzelał. Quark, no bitewka raczej średnia, nie nie ma smagadzi. okej, okay, już wiem gdzie jest i babok i squall. Bitewka raczej średnia. Na pewno gorsza niż mnie pozostałe, ale też mapa do duchy, Nie Nienawidzę tej mapy naprawdę. Squall jest też na kita, więc nie powinien być procent. Jeżeli się będzie topił Arto, to będzie kredzolę zalej. nie. Dobra, no, jest to dobra mógł nie skończyć. Nie to by się No i udało się tą Arto wykończyć. Nie to w 10 bo to jest chamskie i yy, Ale udało się zrobić Wasz 800 na tej mapie. Powiedzmy spokojny wynik. No, jak, na, jak na lotnisko to naprawdę jestem zadowolony. Także mówię, Lisa polecam, mi się nim gra bardzo dobrze, mam nadzieję, że wam się również nie będzie dobrze grało. I to wszystko na dzisiaj. Widzimy się mam nadzieję niedługo.